Siema, tutaj Mati Musa Kra oczywiście i mój pierwszy odcinek z Forza Horizon. Tak. Minecrafta już dzisiaj nie nagrywam. Mogę nagrać na Xboxie Minecrafta. Czemu nie nagrywam Minecrafta na kompie? Lagi takie, że... Więc gramy w Forza Horizon, nagrywamy i już bez krążenia, gadania nagrywamy. Oczywiście już na pierwszy pewnie rzut oka pokazuje się wam moje Lamborghini, kurde. O. Okej. Mój kurde Lamborghini, tak. Oczywiście mam też inne auto, zaraz wam je pokażę. Jak nie chcecie, to przewincie.
What can I do you for, kid?
Zmienię samochód. I tak, mam te Lamborghini, Mercedes-Benz. Akurat ten to jest zaginione auto, znalazłem. Aston Martin też zaginione auto. Plymouth. Mini, czyli Cooper S Mini. Ford, Mercedes-Benz, BMW, BMW, Audi, Ford, Volkswagen, Nissan, Dodge, Bugatti, Subaru. Na razie jesteśmy na tym. No jakieś super grafiki nie ma, bo nie ma nagrywarki na Xboxa. Już to musiałam wjechać i rozwalić auto. No to tak. Może wam pokażę, gdzie leżał jeden z zaginionych autów. O. Szukam tego na mapce miejsca. Ale kurczę, znaleźć nie mogę. O, mam. Tutaj, jeśli nie widzicie. No, będę musiał chyba zbliżyć.
Wam pokażę tu palcem. Nie wiem, czy widzicie tą białą tu strzałkę tutaj. Tutaj ta biała strzałka jest. Nie wiem, czy mam tam jechać, czy nie. Ja tam jechać nie będę. Pokażę po prostu. Jeszcze jedno miejsce gdzieś było. O, jeszcze tu. Uj. I teraz chwilkę. Wam oczywiście pokażę tu. Nie za bardzo widać, ale tu. Nie, chwilkę, nie tu, nie tu, nie tu. Tu. Ale tam jechać nie będę też. Wow. Dobra. No to mam różową opaskę akurat. Tutaj widać troszkę. Nie wiem, czy widać. No, trochę widać, ale nie będę. Różową mam opaskę. Co nie fajnie jest. Tutaj mam tą opaskę. No teraz dobrze widać. Grafiki takie nie ma żadnej. Nie wiem, czy mówiłem, bo nie ma nagrywalki na Xboxa. A już 5 minut ten film trwa, więc bez ględzenia już. Jedziemy sobie na kurczę jakiś wyścig. Ale wiadomo, różowy.
Turn around when it is safe to do so.
O, turn around. To już turn around je. Wiem, ogólnie to po angielsku, ale napisy...
In 100 meters, turn right.
No, napisy są po polsku. Lakiernia na przykład.
In 100 meters, turn right.
Ale au. Jak oni mówią, są po angielsku. Nie wiem, co to ma być. Jak ostatnio widziałem na Xboxie, to ludzie mówili po polsku Forza Horizon, a napisy były po angielsku. Nie mam pojęcia, co to jest za dziwna wersja.
No jak driftuje, kurde. No. No piszcie w komentarzach, czy chcecie serię z Forza Horizon na Xboxie. Jak tak, to piszecie, że chcecie. Jak nie i chcecie z czegoś innego, na przykład z FIFA czy z Minecrafta serię, no to też możecie napisać. Kurde, i wjechałem jeszcze w niego. Poczekajcie chwilę. No to cześć. Dobra. Już jestem. Sorry. 2 minuty to naprawdę trwało.
Okay, so you guys know that there is nothing worse than paying top dollar for your upgrades, especially when Horizon and Dax Garage are offering massive, massive discounts.
Okej. Nie, bo to szkoła, lekcja, no wiecie sami. Okej.
To qualify for them, just find and smash the discount signs located all around Colorado.
To jedziemy na wyścig. Nie wiem, czy słyszeliście z rozmowy tam.
Couldn't be easier. Find all the discount signs and you will never pay for upgrades ever again.
Chyba nie, sprawdzę na odcinku.
Now there's a challenge Just another public service broadcast from the people at Horizon Base Arena.
Jezu, jaki drift. Jezu. Wow. A. Ale fajnie bardzo, że mam te Lamborghini. Z przodu wygląda lepiej niż z tyłu, nawet gdy jest ubite. Wow, wow, wow! Sorry.
Style, got the moves, got the money, got the groove, got the game, got the inject,
What? Przecież ta piosenka Mustang, Mustang to leci wtedy, kiedy Mustangiem jeżdżę. A ja teraz jeżdżę przecież Lamborghini. Chwila, gdzie mam ustawioną trasę? Tutaj, tak? I zepsułem komuś też Lamborghini, kurde. Lol. Ja się ciągle obijam, kurde, jak gram w Forza Horizon. Dobra. Piszecie w komentarzach, z czego chcecie serię. Jak chcecie z tej gry serię, no to piszecie, że chcecie z Forza Horizon serię. A jak chcecie na przykład z FIFA, bo jeszcze FIFA ma na Xboxie serię, no to piszecie, że chcecie z FIFA 15. Albo z Minecrafta na Xboxie. Tam bardzo fajne światy tam. No, boom radar. No wy jakby życiowi nie wierzę.
In 400 meters, turn left.
Wow, wow, wow!
Turn left. In 400 meters, turn right. Turn right.
Kolega u mnie w szkole mówi,
In 400 meters, turn right.
żebym przestał nagrywać. Nie wiem właśnie czemu. Ale ja tam nagrywać lubię.
Turn right. In 200 meters, you will arrive at your destination.
O, jesteśmy.
The orange wristband is your next.
Wymagany mini tylko tym bardziej kółkiem mogę jechać.
You're not allowed to enter that car into this event. You need to select another.
Ale sterować 8,5, więc nie narzekam. Okej, teraz mnie tu widzicie. Się odbijam. Więc dzięki bardzo za oglądanie filmów. No. W ogóle bardzo lubię nagrywać. Dobra. Dobra, to... Dobra, rozpoczynamy już.
As they say in America, I am going to mess you up.
Marko Baran jak zawsze. Baran. Oks, jedziemy. No, mam najgłupszego mini, tak? Subcio.
Ale sterowność ma bardzo dobrą, więc nie narzekam. Mogłem sobie go najpierw ulepszyć, co? Ale teraz nie będę przegrywać wyścigu, dlatego że muszę sobie ulepszyć, kurde, autko. Autko. Pozor jestem. No i jestem na razie szósty! Super. Okej, jestem przy mecie. Okej, drugie okrążenie. Na 4. Spoczko. Wow! Nie! Kurde. Ma dobrą sterowność, a takie coś robi. <coughs> Piąty, szósty, kurde. Byłem piąty, jestem szósty. O! O! Czwarty. A, o! Kurde. Piąty, czwarty. Jadę. Dobra. W ogóle bardzo dzięki, że mnie oglądacie na kanale. No, ja podobnie robię jak Blow. Nie nagrywam jednej to w ogóle ciągłej serii. Blow tak ciągle robi. O, jeszcze mi się coś przypomniało. Już długo i to bardzo długo nie było filmów. Pewnie się zastanawiacie czemu. Bardzo długo, już 2 czy 3 tygodnie filmów nie było. Kurde. Miałem ostatnio problemy z kompem. Nie mogłem nic w ogóle nagrywać. Ciągle mi się coś psuło. Na przykład ładowarka, bo ja mam kurde zepsutą pierwszy jestem, nie wierzę. Mam w ogóle zepsutą baterię w komputerze i muszę ciągle mieć podłączoną do ładowania, bo inaczej to nie będę w ogóle mógł nic zrobić, funkcjonować na kompie. Pierwsze miejsce nie wierzę. Box, box, kontynuuj. Co tam mam? 12 800 kredytów. Okej, a dokładnie mam. O!
Over at Race Central. Meet me there to collect your orange wristband.
O, ho, ho, mam nową maskę pomarańczowa. Nie, nie, nie. To idziemy, kurde, po tą opaskę. To jest pierwszy odcinek, a już nową opaskę wstałem, nie wierzę.
That was cool. I'm getting hang of this now.
O, dostaniemy tutaj...
That is
O, ja tu pojadę, ja tu pojadę. Jeszcze na tym odcinku. Obiecuję wam to. Na razie. Spoko, szybka podróż. Bo jeszcze, kurczę... Ja jestem początkowym youtuberem. Niczym świeżo wyciśnięty sok.
Congratulations, an orange wristband.
LOL! Niczym świeżo wyciśnięty sok, naprawdę?
Getting right on Horizon and taking things out of bounds up to Cell Tower and collecting
Naprawdę? A za różowy było inne. Jeszcze gorszy.
You use it, be prepared to lose it.
Oczywiście pomarańczowe. Ile tego jest? Ile tego jest? Czyli tak, jedziemy po ten Nissana. Już się robi wieczór. Jak będziecie chcieli, żeby były te filmy z Xboxa, to może sobie kupię tą nagrywarkę.
There's a rumor going around about a new barn find. Check your map.
O!
I hear the barn find is around Bunker.
Już od razu
It's marked on your map.
jadę tam. Tak, ja tam byłem kiedyś, i auto było zamknięte, ale teraz będę je mieć. Proszę bardzo. Kto ma pomarańczową opaskę, jedzie tam od razu. Ej, tam była chyba Corvetta. Czy nie wiem, co tam Ferrari chyba było. Nie pamiętam już, co tam było. Ale jedziemy, kurde, po autko nowe. Berg, kurde. Berg, posuń się, ja tu po nowe autko jadę.
In 400 meters,
Uderzenie okiem, ale super. To ma pomarańczową opaskę, wbija tutaj do bunkra. Tutaj do bunkra. Ale super. Chyba będę mieć korwetę. Chyba, nie pamiętam, co tam było.
Ale kurde, jedziemy po nowe autko. Ups. Wow, zagubione czy zapomniane? Chyba zapomniane.
In 400 meters, turn right. Turn right. In 400 meters, turn left. Turn left.
No już 20 minut mój film trwa. Pierwszy, najdłuższy film na kanale moim.
In 400 meters, turn right.
O! Nie, rekord życiowy 237.
Turn right.
Bijamy. Ale super. Nowe autko. Równa się miazga. <laughs> No ja tu kiedyś jeździłem, pamiętam. I szukałem tego autka, ale ono ciągle było zamknięte tam. I dzisiaj odblokuję jej.
In 400 meters, turn left.
Co?
Turn left. In 200 meters, turn left. Turn left.
Co ja tu jeździłem, kurde.
In 200 meters, you will arrive at your destination. You have arrived at your destination.
Znaczy ja to chyba pamiętam.
Kurczę, jest tu ciemno już. Nie mogę nic zobaczyć. O! Tak! Otwarte! Otwarte! Nie, nie wchodź mi tu!
You're listening.
Wow!
Yes, sir. You have surpassed yourself this time. This is the classic racing legend of the 50s, the Jaguar D-Type. Don't you worry, old girl.
Nie pamiętam, to chyba korweta czy coś takiego.
I'll have you back to your 1955 glory in no time.
Nie wiem, co to jest, nie pamiętam już. Aha, moje.
Back here at Base Arena,
Jaguar! Jaguar!
tracks from Nero and Wolfgang Gardner to come.
Odnawiany.
More awesomeness from Base Arena.
Dobra. Jak chcecie mieć Jaguara, to musicie mieć pomarańczową, kurde, opaskę! I jechać do bunkra. Tak. Dobra. Ja chyba sobie jadę do warsztatu Daka i przy warsztatu Daka zakończę już ten film.
Turn around when it is safe to do so.
Pierwszy odcinek plus Jaguar równa się... What? Chwila. Pierwszy odcinek Jaguara, tak? Jaguar. Naprawdę. Jak? Jak to możliwe? W pierwszym odcinku już Jaguar mi się trafić. Jaguar mi się trafić. <laughs> Dobra. Aha. Ludzie, mam już słabą materię, więc ja się tutaj już pożegnam. Jolo. Dobra. Ja się z wami żegnam, dziękuję za obejrzenie tego odcinka i piona.